Właśnie zakończyła się przebudowa starej szkoły w Pęchratce Polskiej w gminie Szumowo. Zamieszka tam pięcioro mieszkańców gminy, a piętnastu skorzysta z opieki dziennej. Już wkrótce budynek, w jakim mieści się aktualnie Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne w Pęchratce Polskiej, zacznie tętnić życiem.
To szkoła została zlikwidowana. To jest budynek po byłej szkole podstawowej w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Trzykrotnie starałem się o środki finansowe z ministerstwa, z różnych źródeł. Nie udawało się, zawsze tego jednego punkcika brakowało. Pan minister Zieliński znał moje potrzeby, często gęsto prosiłem go o jakieś, po-, o jakieś wsparcie, pomoc i udało nam się pozyskać dwa miliony osiemset tysięcy z ministerialnych środków z ministerstwa, od pani minister Maląg. To był, e, starczyło na wybudowanie tego obiektu, a także na wyposażenie w środku. W tej chwili są przeprowadzone przetargi. Rada Gminy zgodziła się na dołożenie miliona złotych, żeby zrobić zagospodarowanie tego terenu, wymienić dach i wymienić nową elewację, żeby ten wygląd tej szkoły, tego obiektu był zupełnie inny. Obiekt jest przeznaczony dla dwudziestu osób, pięć osób będzie tu przebywać w, na całodobowo, a piętnaście osób będzie dowożone na zajęcia e, tylko dzienne. Zainteresowanie jest dość duże. Staramy się, żeby to byli mieszkańcy tylko i wyłącznie z gminy Szumowo. Jest też trochę opór społeczny, bo to jest pierwszy obiekt w okolicy, ale myślę, że po tych dwóch, trzech miesiącach działalności już nie będzie problemu. Znaczy chętnych mamy. Na całodobowe jeszcze brakuje nam jednej, dwie osoby, ale mamy możliwość pozyskiwania tych osób z całego powiatu. Pozwalają na to przepisy.
Centrum będzie służyło opiece, rehabilitacji, rewalidacji i pomocy medyczno-socjalnej. Obiekt byłej szkoły po zakończeniu prac remontowo-adaptacyjnych zyskał nowe funkcje i nowe życie. Podopiecznymi centrum być może będą członkowie rodziny dzieci uczęszczających w przeszłości do tej szkoły.
Tu była szkoła, ale już od wielu lat szkoły nie ma, bo demografia jest nieubłagalna i tak samo ekonomia, więc budynek stał opuszczony i niszczał, ulegał degradacji. Postanowiliśmy nadać mu nowe życie z panem wójtem Jarosławem Cukiermanem, wójtem gminy Szumowo i Radą Gminy. Rada Gminy, pan wójt składał wnioski parokrotnie o to, żeby uzyskać dofinansowanie z Funduszu Solidarności na utworzenie Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego, ale ten wniosek z jakichś powodów odpadał. Poprosił mnie o pomoc. Ja podjąłem rozmowy z panią minister Rodziny i Polityki Społecznej, panią Marleną Maląg, i po, po analizie tego wniosku i sytuacji, potrzeb tutaj na miejscu, potrzeb opieki nad osobami starszymi, nie w pełni sprawnymi, często samotnymi, uznaliśmy, pani minister uznała, że to są naprawdę ważne argumenty i przyznała dwa miliony osiemset tysięcy złotych na utworzenie tego C O M u, czyli Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego w Pęchratce Polskiej. I właśnie dzięki temu y, można było przeprowadzić modernizację, remont tego obiektu, otoczenia. Jeszcze gmina dołożyła własne środki, żeby to otoczenie pięknie wyglądało, żeby było funkcjonalne. No i niebawem zostanie ten obiekt otwarty dla pensjonariuszy, dla piętnastu uczestników pobytu dziennego i dla pięciu uczestników pobytu całodobowego, czyli wraz z mieszkaniami, a więc mogą, będą mogli ci uczestnicy całą dobę tutaj przebywać, pod opieką oczywiście specjalistów, pod profesjonalną opieką tych, którzy będą zatrudnieni, a więc to jest opieka lekarska, pielęgniarska, opieka rehabilitacyjna, a także z funkcjami socjalnymi, a więc z mieszkaniami, z wyżywieniem, z opieką, no, z ciepłem, ze wszystkim, czego człowiek potrzebuje do codziennego życia. Bardzo się cieszę, że dawna szkoła, której nie ma i tego żałuję oczywiście, uzyskała nowe życie i do niej będą może niejednokrotnie uczęszczać jako pensjonariusze, podopieczni, ci, którzy kiedyś do niej chodzili jako uczniowie.
Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne w Pęchratce Polskiej przeznaczone będzie dla dorosłych osób niepełnosprawnych legitymujących się orzeczeniem o umiarkowanym bądź znacznym stopniu niepełnosprawności. Osoby korzystające z pobytu dziennego będą mogły korzystać z infrastruktury takiej jak sale do zajęć z opiekunami, jadalni, kuchni, sali rehabilitacyjnej. W czasie pobytu uczestnicy będą mieli zapewniony ciepły posiłek. Osoby przebywające całodobowo będą pozostawać pod opieką opiekunów, będą miały zapewnione pełne wyżywienie, dostęp do kuchni, pralni i sprzętu rehabilitacyjnego.
Stoimy przed pięknym obiektem. Wcześniej była tutaj szkoła podstawowa. Jak była likwidowana, był duży niepokój mieszkańców. Były różnego rodzaju spotkania, dylematy, był opór wręcz, żeby likwidować szkołę. Mieszkańcy nie chcieli tej likwidacji. Jednak demografia była nieuchronna. No, w którymś momencie po prostu zapadła już ta ostateczna decyzja o likwidacji. Były, w związku z powyższym powstał problem, co dalej z obiektem. Czy szkoła będzie niszczała, czy będzie zagospodarowana, czy przejdzie w ręce prywatne, czy publiczne. Został tutaj ośrodek mieszkalno-opiekuńczy, bardzo dobry, potrzebny. Myślę, że wszyscy są zadowoleni, bo obiekt jest, pięknieje, bo dotacja ministerstwa sprawiła prawie trzy miliony złotych, że, że powstało coś fajnego, ładnego. On ruszy od pierwszego stycznia, więc będziemy patrzeć, jak to będzie już tak już funkcjonowało od nowego roku. W tej chwili będzie doposażany, jest już powołana pani kierownik, która będzie się tym zajmowała, a środowiska wiejskie wymagają, bo taki, tego rodzaju ośrodków, tego rodzaju, bo do tej pory Było tak, że osoby starsze z różnymi schorzeniami były praktycznie w domach, w mieszkaniach, wśród rodzin, bez kontaktów z innymi osobami, a człowiek jest osobą społeczną, potrzebuje kontaktu w każdym wieku. Dzie- dziecko potrzebuje w wieku średnim, dorosłym, dojrzałym i w tym wieku starszym, starszym też potrzebuje tych kontaktów, więc tu jest możliwość tego kontaktu, spotkań środowiskowych tych osób, nie będą zamykane gdzieś w domach, w mieszkaniach, tylko będą tutaj uczestniczyć. Jest kawałek terenu, więc jest możliwość i spotkania takiego środowiskowego w terenie. Myślę, że bardzo, bardzo dobry pomysł i, i będzie cieszył się powodzeniem i myślę, że na pewno nie zabraknie tutaj uczestników tych czy turnusów, czy, czy tych różnych grup, które tutaj będą spotykać się. Tu będzie też pięć osób na stałe zamieszkiwać, więc Więc no, przyszłość przed, przed tym obiektem i dobrze, że tego rodzaju obiekty powstają w tych małych miejscowościach, nie tylko w dużych miastach, nie w miastach, ale też i na terenach wiejskich, bo taka jest potrzeba.
Placówka powstaje w ramach resortowego programu Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej Centra Opiekuńczo-Mieszkalne finansowanego ze środków Funduszu Solidarnościowego. Gmina Szumowo otrzymała wsparcie finansowe na ten cel z budżetu państwa w kwocie niemal trzech milionów złotych.